To nagramy same.
Ej, no wbij tutaj Broker do nas, chyba że nie potrafisz.
Nie wbiję tam!
<laughs> Broker, dawaj.
O, Allah Akbar! No śmieci.
<laughs> Jaki typek nie bije.
Wiesz, że on zginie.
Ała!
Zginie.
Chodź tu, chodź tu.
Połamał nogi. Z tego skacz.
Ała!
<laughs> Ten sobie nogi połamał.
Złamałem nogę!
E, to może zacznij, e, to, a może Bingo, zacznij tutaj, a potem
Ej, on tam siedzi ciągle.
Buzię widzę w tej tęcze!
pójdziemy do bro, po brokera, do dziury.
Wiesz, że już to nagrywam.
Buzię widzę. Buzię widzę w tym tęczu.
<laughs> Buzię widzę, oczy widzę.
Buzię widzę w tym
Ludzie,
Broker, skocz tutaj.
tęczu!
ludzie.
Broker, skacz. Z tego skacz, broker, z tego.
Broker.
Pa, widzisz, on
Czekaj, trzeba...
No jaki typek, co ty?
skoczył.
O! O nie!
Siemaneczko, ziemeczki, tutaj BingoFaja, a to już chyba siódmy odcinek serii Minecraft P V P.
O fuck. Nie.
Dzisiaj jest ze mną standardzikowo Silex, Blessed i
Ale ty jesteś gównem w P V P, możesz przestać nagrywać.
Dzień dobry.
Broker. A oczywiście, oczywiście jakiś typek się
Dzień dobry.
Linkiewicz, śmieciu.
walił w Silexa tyłek,
I oczywiście broker nie może tu wskoczyć, bo parkour.
Fuck this shit, fuck.
<laughs> bo ma krzywe nogi. Dobra, chodźcie, wyskakujemy. A my jesteśmy na serwerze Vixel, Virtual, nie wiem, chyba Virtual Craft, coś w tym
Dobra, idziemy. Virtual craft.
Virtual craft.
stylu. Nieważne i ogólnie
Ej, czekajcie na mnie, bo mam pół serduszka.
mamy zamiar odgrywać bardzo fajną scenkę z filmika, nie mówcie jeszcze jaką, na pewno zobaczą. Ale chodźcie, chodźcie, ustawimy się tam.
Dzięki, sypłem.
<laughs> Free kill!
Wbiłem na jakieś losowe teleport i
Mój! Nie!
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
tam czekało jakieś pięć diaksów na mnie.
No bije mnie ktoś, no.
No bije, no buzię widzę w tym tęcze.
Aligator! Aligator!
Chodźcie za mną, chodźcie ze mną.
Nikt za tobą nie idzie, każdy cię hejtuje.
<laughs>
Idą, idą typy.
Broker, już dupę.
Czekaj, bo złamałem nogę.
Boom headshot. Boom headshot. Boom headshot!
Boom, headshot, to nie Counter Strike, śmieciu!
Bingo! Tutaj! Bingo!
Oh! O fuck, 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 fuck.
Zabił mnie.
Typek, dobra, zabij go.
Buzię widzę, buzię widzę w tym tęczu.
Fadn. LOL! Jakiego walnąłem! Fuck, panu.
Pierwszy Silex.
E, co ty?
Ja idę, ja jestem groźny.
Adam.
Ej, dobra, Blessed, uważaj, bo...
Leszę, zostaw go. Chodźcie, chodźcie tutaj do mnie, chodźcie tutaj do muru. Chodźcie tutaj do muru, chodźcie.
Pomóż!
Już idę.
Wolne serce.
Spokojnie.
<laughs> Skajsowałem się killa tylko.
O.
Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, ustawimy się wszyscy.
Nie.
No czekaj, bo ja mam nóżki jak Veigar i no...
On ma mieczyk jakiś fajny, zenchantowany.
I to nie jest krót...
Ej, on mnie bije, on nie będzie chciał...
To nie jest krótki dystans, pamiętaj.
Ała!
Ratujcie! No śmieci jedno, kurwa weź.
<laughs> Ale to ten aligator!
Ej, popatrzcie, tam jest Hubert.
O ziemi.
Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj.
Ej, tam jest Hubert.
Nie, nie
Ej,
To jest Hubert.
zginiesz!
Hubert nie bije. Hubert nie bij. Hubert, kocham cię.
Zdjęty.
Weź. Padłem z pięcioma diaksami. Nie kocham cię, Hubert, zrywa, zrywam z tobą.
<laughs>
No i co zrobisz? No i nic nie zrobisz, no takie jest życie.
O, Bronek, Bronek, to jest ten typek. Ej, czemu on za, za nami chodzi? Nie zjesz tego ry... O, mam, mam koksa.
Ja też mam koksa.
Daj mi!
<laughs> Nie dostaniesz.
Ja też mam koksa.
Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj.
Czekaj, no
No chodź.
Daj mi go, śmieciu jeden, daj, daj!
spokojnie. <laughs>
Daj, ja wol! Dawaj go, śmieciu!
<laughs> Zjadłem koksa! Tak!
Ja.
Fuck you!
Ja ciebie nie biłem, wiadomo. Ja ciebie nie biłem, nie chciałem cię bić.
Zabiję tego typa! On ma jakiś fajny mieczyk. Odsuń się stąd, Blessed.
No chyba z dupy masz jakiego...
No zabrałeś mi killa!
Nie mam.
O, fajnie, mam dwadzieścia diaksów i sześć refili.
Zabiłeś mnie.
Aligator, aligator, aligator.
Bingo faja to jest faja, on jest gejem, hej.
Hmm.
A nie bij mnie, idioto.
A!
Shit! Dobra, sklepałem śmiecia, nie?
Ja mam dwadzieścia diaksów! Nie mogę paść! Dobra, dwadzieścia cztery diaksy.
No nie, plecer.
Nie, diaksowem mnie zabił!
Nie, błagam cię! Lecę, no nie, śmieci jeden! Umrzyj na hita, no po prostu umrzyj na hita. Miałem jednego diaksa. Ten diaks był dla mnie moim życiem, a ty mi go zabrałeś, nie? Śmieciu jeden. Sam sobie stopę.
Ej, dobra panowie, chodźcie do tego zwalonego muru.
No i ja teraz widzę buzię w tym tęczu, no i nie wiem co...
Buzię widzę! Twarz widzę! Buzię widzę w tym tęczu!
<laughs> Się najebał. Ktoś coś najarał i tyle.
Za brokera, za brokera, za brokera, za brokera.
Że ja brokera nie zabiję, tylko jakiś typu.
Zaciął się.
Nie, to ty za zabiłeś.
Zaciął cię.
Dobra, mam dwa serduszka oram.
Gdzie? Ten typu z tyłu, za tobą.
Dobra, mam pół serduszka oram. Dobra, mam jeden i pół.
No, typek widzę koksa, jolo, mam koksa.
O, o, o. Dobra, zabiję was.
No dobra.
Mam koksa.
Zabiję wszystkich, będzie double. Double kill. Double kill.
Doble kile.
Czy będzie triple kill?
Tak jak to mówi Bingo.
Jaka killaura normalnie
Ale,
Duble kile.
jestem.
ale to źle mówisz, Bingo.
Triple kill.
Bingo, źle mówisz.
Triple kile.
Źle mówisz, double kill, to jest dabubla, jak to typ na necie mówił.
Double kill.
Jak to ty mówisz? Jak ty to mówisz?
Three people kill. No nie, zabiją mnie, za chwilę zabiją mnie, zabiją. Kurwa.
Gdzie?
<laughs> No pa, gadam z jedną.
Z brokerem? A to nie widziałem, broker.
To zależy, która z was.
Ile bierzesz?
<laughs>
Ja biorę dużo. O, zależy, czasami e, jednego koksa, czasami e, dwa dirta, nie? To zależy od dnia.
Wróci.
Dawajcie, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Mamy cały filmik.
I możemy potem nagrać P V P normalnie, no sobie tak.
Dobra, chodźcie. Albo nie wiem, jakiś lola, coś, nie wiem, zobacz coś tam.
Dobra, jestem, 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 besok, jestem.
Ja potem idę. Dobra, jeszcze broker! Jeszcze tylko broker, uwaga na plecy.
Broker! Broker biegnie, widzę brokera.
Jest broker, widzę brokera.
Musimy tym tego...
Brońcie go.
Broker!
Broker biegnij!
Cofam się, cofam.
Broker biegnie, nie strzelajcie do niego!
Ja go... Uwaga, typek tutaj, tutaj, gdzie bingo, odsuń się.
Dobra, ustawiamy się, ja z przodu, wy z tyłu. Ja z przodu, wy z tyłu.
Odsuń się!
You shall not pass! Nie, przekroczysz tego! O! Chodźcie na diaksowego, pomóżcie mi, pomocniczy!
Śmieciu!
O, jestem na koksie!
Ja idę już jako
Na diaks... Ja nie wiem, co
Ja do przodu.
Frodo
piję. Nie przekroczy tej linii!
You shall not pass, motherfucker!
Chyba że zginiemy! Nie, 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 nie w tą stronę go knokacie, nie knokajcie go w tą stronę. Wyrzućmy go stąd.
Dawać go!
Mam zbugowaną gardę. Ej, miset, a nie.
A dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Dawajcie go! O!
Biegam.
Cześć koksu!
Dobra! Run, you fools! Uciekajcie stąd! <laughs> Ja go zabiję!
Nie.
Uciekaj! <laughs>
Tym, tyrym.
O, owalił ostatniego, zjadł ostatniego koksa.
Ktoś padł już. Run, you
A
Dawaj go, dawaj go!
fools!
co to znaczy?
Już.
Run! <laughs>
Serio? Serio, śmieciu.
Run, you fools! Zabijemy Barloga!
Dawaj go!
Pada już! Pada już, typek!
No, hobbici!
Padam!
Hobbici dajemy radę.
Hobbici są trupami!
Padam! Padam!
Nie, Gandalf!
Padam! Nie!
Gandalf.
<laughs> Gandalf padł.
Pomści Gandalfa.
Gandalf padł.
A więc tak, mam nadzieję, że scenka wam się podobała. Żegnamy się z wami.
Nie! Be.
<laughs> Skoczył!
Do, do widzenia.
Skoczyłem!
Do następnego odcinka.
Skoczyłem!
Siema!
Be.